Znów szukam wrażeń, znowu nad ranem. Nucę melodię zapisaną gdzieś w sercu. Ja cię nie szukam, ty się schowałeś. Chcę gnać przed siebie, a ty wolisz stać w miejscu. Dla ciebie znajdę czas, chcesz zadzwonić, no to dzwoń. Lata lecą, a ja tylko w dłoni chcę czuć dłoń. Dla ciebie znajdę czas, chcesz pogadać, no to mów. Parkiet jest nasz, możesz tańczyć, jeśli brak ci słów. Chcę się tylko bawić. Nie zostaniemy sami, mimo żebyś chciał. Skończ z tymi tekstami. Płynę na innej fali, a to chyba znak. Chcę się tylko bawić całą noc, noc. Nie zostaniemy sami, mimo żebyś chciał. Skończ z tymi tekstami. Proszę skończ, skończ. Płynę na innej fali. Myślisz, że mnie znasz. Całą noc, noc. Proszę skończ, skończ. Stoję w kręgu świateł, wokół ludzi tłum. Klub wypchany basem, zaraz braknie tchu. Ja mam na to patent, ucieknę dziś w noc. Chętnie zgubię zasięg, gdy zapadnie zmrok. Mówią, że ja się raz, ja łapię każdą z chwil. Nie chcę czekać, czas ucieka jak przez palce pył. Mówią, że ja się raz, ja nie marnuję dni. Będę tańczyć, póki nie braknie mi sił. Chcę się tylko bawić. Nie zostaniemy sami, mimo żebyś chciał. Skończ z tymi tekstami. Płynę na innej fali, a to chyba znak. Chcę się tylko bawić całą noc, noc. Nie zostaniemy sami, mimo żebyś chciał. Skończ z tymi tekstami. Proszę skończ, skończ. Płynę na innej fali. Myślisz, że mnie znasz. Całą noc, noc. Proszę skończ, skończ.
Znowu przeglądam obrazki, bo nie mogę spać. Odkąd nie zakładam maski, wszędzie moja twarz. Zaglądają do relacji, chyba chcą nas znać. Czemu tak, że ty i ja?
Setki komentarzy, jak stare zdjęcia. Wywołany uśmiech, wolę nie pamiętać. Co o nas mówią, o przyjaciół trzeba dbać. Czasem mnie to irytuje, wiem, że też tak masz. Znowu widzę, jak chcą sparować nas. Dwie dłonie splecione, tego chce od nas świat. Znowu widzę, jak chcą złączyć nas. Dwie dłonie splecione, tego chce od nas świat.
To friendship, nie friendzone, masz mętlik, niech wiedzą, że prowokują tylko uśmiech na twarzy mej. Ja wiem dobrze, czego dziś chcę, z nim poznawać, rozwijać się, więc
Nie układajcie mi życia, wolę sam. Jak, jak kostkę Rubika, którą w dłoni mam. Całe życie unikałem czterech ścian. Chciałem mieć trochę wolności, no to teraz chyba mam. Ej. Znowu widzę, jak chcą sparować nas. Dwie dłonie splecione, tego chce od nas świat. Znowu widzę, jak chcą złączyć nas. Dwie dłonie splecione, tego chce od nas świat.
przed pięcioma minutami cię nie znałam. Teraz stoimy na scenie, pełna sala.
Przed pięcioma minutami cię nie znałem, teraz stoimy na scenie, teraz wypełniamy halę.
Przed pięcioma minutami cię nie znałam. Teraz stoimy na scenie, pełna sala.
Przed pięcioma minutami cię nie znałem, teraz stoimy na scenie, teraz wypełniamy halę.
Rób zdjęcie w fotobudce i wyjdź. Ja pierdolę, kto to wymyślał? Jak mnie nie wyrzucą z tego parku za to, to będzie za... Jeszcze nie powinienem go tu robić.
Muszę wyjść w samych bokserkach.
Tak.
Dobra. W samych bokserach? W samych bokserach. Ile psujesz?
Najgorsze.
Znowu przeglądam obrazki, bo nie mogę spać. Odkąd nie zakładam maski, wszędzie moja twarz. Zaglądają do relacji, chyba chcą nas znać. Czemu tak, że ty i ja?
Setki komentarzy, jak stare zdjęcia. Wywołany uśmiech, wolę nie pamiętać. Co o nas mówią, o przyjaciół trzeba dbać. Czasem mnie to irytuje, wiem, że też tak masz. Znowu Splecione tego chcę.
Halo! Witam cię serdecznie, jedzący Maćku.
Niech im gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie.
Musicie pokroić razem, tak.
Przerasta mnie to zadanie.
To nie, nie, to nie.
To nie jadalne.
To plastik.
Tak szybko dorastają.
A czemu jakaś ruda tu jest, cholera?
To była Patryka. Ona była...
Miałem rudę. Moją trzeba pokroić. Złe kobiety wybrałem.
Robisz zdjęcie? O, o. A flash był? Nie, coś nie mignęło.
Dobra, pierwszy
Do tortu.
Pierwszy taniec! Pierwszy taniec!
W imię Ojca i Syna, żebym Wiki nie zabił teraz przy pierwszym tańcu. O nienawidzę tańczyć.
Nienawidzę tańczyć.
I teraz tak do góry mnie weź i tak mnie zakręć.
Nie jadłem śniadania dzisiaj.
Teraz coś szybszego do tańca.
Bo ja chcę breakdance'a zatańczyć tutaj.
Tak, tak.
Raz, dwa, trzy i...
Ania, chodź! Chodź!
Ale Odbijcie mnie ktoś od wujka szalonego!
Ej! O, pięknie.
To już drugi raz pękają mu spodnie na weselu.
Niestety wujkowi dupa pękła, dziękujemy na dzisiaj.
Skromny wiejski stół, proszę bardzo.
Tak jest, zapraszamy państwa.
Bimberku zaraz przyniosę.
Ale nie sądziłam, że Gęgarek przyniesie obrączki.
Ale to było
To było najsłodsze, co widziałam w życiu.
Karol miał cię prowadzić do ołtarza w ogóle.
I spóźnił się.
Jak nie przyjedzie z Mercedesem, to może jechać z powrotem na
Jak Patryk i Wika, spodziewaliście się takiej imprezki?
Trochę tak, ale nie, że będzie aż tak dobrze to wszystko wyglądało.
Odczytaliście głosówki Natalii na grupie kiedyś?
Tak.
Na przykład to jak napisała, tylko pamiętajcie, żeby y, iść po suknię ślubną i ten, To to odczytałeś.
Tak, właśnie o tym mówię.
Ej, masła nie ma. Gdzie jest smalec?
Pojedli, popili, idziemy tańczyć!
Zapraszamy gości na chusteczkę.
Klient sobie życzy, klient ma. Płacą, wymagają. Mam chusteczkę haftowaną, ale ty masz to dzisiaj chyba wyrąbane. W centrum wydarzeń jest Patryk i Wika, bo przed chwilą było na tarasie ślubowane. Patryk i Wika, zaczynamy chusteczkę. Lecimy z tym.
Kocha, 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 mówię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kochaj, tej nie kochaj, tej nie pocałuję.
A chusteczkę haftowaną tobie ją daruję. Drodzy goście państwa młodych, zapraszam wszystkich na oczepiny. Pierwszym konkursem będzie oczywiście tradycyjny rzut welonem pani młodej. Która pani złapie, ta wyjdzie za mąż jako pierwsza. Pani... Yy...
Panie Staszku, ale od kiedy pani, pani Stasia jest yy, wolna?
Ja nie, ja, ja ją wiesz, ja jej nie trzymam na smyczy, tak? Niech robi co chce. Ba, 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 ba. Faustyna! Proszę państwa, teraz poprosimy panów kawalerów do kółeczka wokół pana młodego. No co?
U, a co jak Bartek Kubicki złapie? Ship? Fartek?
Orkiestra! Pocałować go powinna.
On jest temu winien.
I łapiemy! Pan z orkiestry jakimś cudem wyszedł ze swojego miejsca, gdzie miał grać, ale dobra, wybaczymy. Teraz zapraszamy osoby, które wylosowały. Zapraszamy na pierwszy taniec. Proszę odłożyć te, te, te tamburyny oto.
Poproszę tak, to jest, będzie E, E, E-moll, E-moll będzie.
I proszę państwa,
O.
teraz wszyscy na trzy, cztery robimy o. Trzy, cztery. Patryk się żeni, Patryk, Patryk się żeni. Ale nie wiem o tym dzisiaj. Patryk się żeni. On grał w Lola, słuchał szpaka i lubił się bić. Ale ona go kocha i ona to zmieni. Tylko bracia z nim zostaną na dobre i złe. Patryk, Patryk się żeni, Patryk, Patryk się żeni.
Teraz, nie. Yy, yy, solo fortepian! Zapraszamy do tańca!
I co Patryk, Patryk się żeni, Patryk, Patryk się żeni. Orkiestra,
Uwaga, uwaga, tak, tak, tak. Ej, ej, bo ja nie mam jak, nie mam jak, nie mam jak.
Jesse!
Piękne to było, piękne.
To ja chcę jeszcze powiedzieć, że chłopaki tego nie wiedzą, ale jako zespół weselny to był tylko przedsmak, bo jedziemy grać na prawdziwe wesele niedługo.
Ciapła. Oj Boże, się zestresowałem. To